Witajcie, już 2 dni po rozszerzonej maturze z matematyki i dochodzą do mnie głosy, że zadanie 14 sprawiło Wam problem. Więc przyjrzyjmy się temu zadaniu. Przeczytajmy jego treść. Dane są parabola o równaniu y równa się x kwadrat oraz punkty a 0, 2 i b 1, 3. Na rysunku można je zobaczyć. Te punkty i parabolę. Rozpatrujemy wszystkie trójkąty ABC, których wierzchołek C leży na tej paraboli. Niech M oznacza pierwszą współrzędną punktu C. Podpunkt A. Wyznacz pole P trójkąta ABC jako funkcję zmiennej M. I podpunkt B. Wyznacz wszystkie wartości M, dla których trójkąt ABC jest ostrokątny. Dobrze. Więc tak. Rzecz pierwsza. Nasz punkt C będzie miał współrzędne m, m kwadrat. Dlaczego? Bo było powiedziane w zadaniu, że pierwszą współrzędną oznaczamy jako m, a wiemy, że punkt C leży na paraboli y równa się x kwadrat, zatem druga współrzędna tego punktu będzie m kwadrat, tak? Dobrze. Teraz tak, pole trójkąta ABC to jest równe a razy h przez 2. I klasyczny wzór na pole trójkąta. I teraz tak, a to jest długość odcinka AB, a h to jest odległość punktu C od prostej AB. Więc liczmy A. A to jest odległość tych dwóch punktów A i B, czyli z klasycznego wzoru wyliczamy i wychodzi nam, że to jest pierwiastek z 2. Dobrze. Teraz, żeby wyznaczyć h, czyli odległość punktu C od prostej AB, to tak naprawdę najpierw musimy znać równanie prostej AB. Więc wyznaczmy równanie prostej AB. Dobrze. Więc tak, ogólne kierunkowe równanie tej prostej przedstawia się takim wzorem y równa się ax plus b.
I teraz wstawiamy do tej ogólnej postaci kierunkowej postaci i punkty A i B. Więc jak wstawimy punkt A, to dostaniemy, że B równa się 2. A jeżeli wstawimy punkt B, czyli punkt o współrzędnych 1, 3, to dostaniemy, że 3 równa się A plus B, czyli A równa się 1. Prosta ma zatem równanie y równa się x plus 2. Postać ogólna prostej x minus y plus 2 równa się 0. Dobrze. I teraz tak. Nasza wysokość to jest odległość punktu C od prostej AB. Skorzystamy ze wzoru na odległość punktu od prostej DLP, L prosta P punkt i to się równa. W liczniku wartość bezwzględna za x0 plus by0 plus c, a w mianowniku pierwiastek za kwadrat plus b kwadrat. Gdzie prosta L ma równanie ax plus by plus c równa się 0, a punkt P ma współrzędne x0, y0. Tak. Czyli odległość punktu C od prostej AB to jest wartość bezwzględna z m minus m kwadrat plus 2 w liczniku i pierwiastek z 2 w mianowniku. Czyli pole trójkąta ABC to się równa pierwiastek z 2 razy ten ułamek, który jest odległością punktu C od prostej AB, podzielony przez 2. Pierwiastki z 2 się skracają i wychodzi, że pole to jest 1 druga razy wartość bezwzględna z m minus m kwadrat plus 2. Tak. No to by była pierwsza część zadania za nami. Wyraziliśmy pole trójkąta ABC. Wyznaczyliśmy pole trójkąta ABC jako funkcję zmiennej m. A teraz wyznaczymy wszystkie wartości m, dla których trójkąt ABC jest ostrokątny. Dobrze, więc w tym celu zróbmy sobie rysunek, to znaczy narysujmy tą prostą, która przechodzi przez punkty AB.
Więc tak, prosta AB, ta czerwona, ma równanie, już wcześniej żeśmy je wyznaczyli, y równa się x plus 2. Teraz są dwie proste fioletowe, które tu narysowałem, K1 i K2. Je oznaczmy. I one są prostopadłe do tej prostej AB. Dlaczego je tak narysowałem? No bo tylko wtedy, kiedy proste są prostopadłe do tej prostej AB, to wtedy będziemy mieli wszystkie punkty, które znajdą się pomiędzy K1 a K, pomiędzy prostymi K1 a K2. Jeżeli punkt C znajdzie się pomiędzy prostymi K1 a K2, to tylko wtedy trójkąt, który powstanie, może być ostrokątny, bo w pozostałych przypadkach albo kąt ABC będzie rozwarty, albo kąt BAC będzie rozwarty. Więc tak. Więc policzmy teraz równania tych prostych K1 i K2. Więc tak, proste K1 i K2 mają równanie takie. Y równa się minus x plus n. No i to są, oczywiście tak, skąd to wziąłem? Współczynnik kierunkowy minus 1 przy x wziąłem stąd, że proste te K1 i K2 są prostopadłe do prostej AB. No a n dla każdej z tych prostych będzie inne, w zależności od tego, w zależności od po prostu punktu, przez który przechodzą. Prosta K1 przechodzi przez punkt A, więc wstawimy punkt 0, 2 do równania y równa się minus x plus n i dostaniemy, że dla prostej K1 n równa się 2. No czyli równanie tej prostej to jest y równa się minus x plus 2. Teraz, żeby wyliczyć n dla prostej K2, to wstawimy punkt 1, 3. Czyli wstawiamy 1, 3 równa się minus 1 plus n. Stąd wniosek, że n musi być równe 4, czyli y równa się minus x plus 4, to jest równanie prostej K2. Teraz znajdziemy punkty przecięcia tych prostych z parabolą y równa się x kwadrat, rozwiązując układy równań. Tak, to są te pomarańczowe punkty. I pierwsze współrzędne tych pomarańczowych punktów to już nam wyznaczą, w jakim obszarze będzie się mógł poruszać, jak będzie się mogła poruszać pierwsza współrzędna punktu C. To będzie TM, którego szukamy. Więc narysujmy sobie jeszcze raz ten nasz rysunek. Tak. I teraz tak. Y równa się minus x plus 2 i y równa się x kwadrat to jest pierwszy układ równań, z którego wyznaczymy punkty przecięcia się prostej K1 z parabolą. No to rozwiązujmy. To mamy x kwadrat równa się minus x plus 2, czyli x kwadrat plus x minus 2 równa się 0. Policzmy deltę, równa się 9, pierwiastek z delty jest 3, czyli tak, pierwiastek x1 to jest minus 1 plus 3 przez 2, czyli 1 i x2 to jest minus 1 minus 3 przez 2, czyli minus 2. Tak, i teraz drugi układ równań, y równa się minus x plus 4 i y równa się x kwadrat. Liniami przerywanymi na rysunku zaznaczyłem te rozwiązania pierwszego układu równań, jakby rzuty tych punktów na oś x. To samo zrobię dla punktów, które wyjdą z tego układu równań. Tak, i na rysunku zaznaczmy rzuty tych punktów na oś x. W ten sposób wiem, jakby pokazuję, jakie są pierwsze współrzędne właśnie na osi x tych dwóch punktów, czyli właśnie minus 2 i 1, to co nam wyszło. A teraz rozwiążemy układ równań y równa się minus x plus 4, y równa się x kwadrat, żeby znaleźć punkty przecięcia się prostej y równa się minus x plus 4 z parabolą y równa się x kwadrat. Więc znowuż mamy x kwadrat równa się minus x plus 4, czyli x kwadrat plus x minus 4 równa się 0. Z tego delta wychodzi 17. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 17, zatem x1 to jest minus 1 plus pierwiastek z 17 przez 2, a x2 minus 1 minus pierwiastek z 17 przez 2.
I teraz też zaznaczę te rzuty tych punktów tutaj na oś X i opiszę. Tak. Teraz stąd łatwo odczytujemy, że m należy od minus 1 minus pierwiastek z 17 przez 2 do minus 2. Suma z przedziałem od 1 do minus 1 plus pierwiastek z 17 przez 2. I to jest koniec zadania. Dziękuję.